Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Yamaha to firma o ogromnych tradycjach na rynku jednośladów, również tych małych, miejskich. Model Neos pięćdziesiąt okazał się wielkim hitem nie tylko na Dalekim Wschodzie, ale również w południowej części Europy. Dlaczego? O tym dziś w teście skuterowo kropka com. Ten mały roller to strzał w dziesiątkę. To odpowiedź na tanie chińskie jednoślady, które stale zwiększają swój udział na zachodnich rynkach. Neos ma być zwinny, łatwy w prowadzeniu i względnie tani, przy zachowaniu dobrej jakości i niezawodności. Taka Yamaha dla każdego. Produkt masowy jednak nie musi być nudny. Już w pierwszym kontakcie dostrzega się fajnie zaprojektowane instrumenty i dodatki. Największe emocje wzbudza deska rozdzielcza, w pełni elektroniczna z opcją resetu podczas przekręcania kluczyka. Już podczas pierwszej przejażdżki doszliśmy do wniosku, że całość jest ergonomiczna i nawet komfortowa jak na skuter tych rozmiarów.
Take a long run, take a strong line, save a little energy for yourself. If you take some time, you can redefine and you will find yourself. Don't forget your life. No, don't forget your life.
Na pewno zwróciliście uwagę na miejsce dla kierowcy. Na Neosie zajmuje się pozycję typowo krzesełkową. Podłoga jest płaska i daje dużo swobody. Pasażer ma do dyspozycji rozkładane podnóżki. Fajnie prezentuje się materiał użyty do obicia fotela. Miłym akcentem są czerwone nici i logo Yamahy na tyle. Na kierownicy wspomniana deska rozdzielcza, która naprawdę wygląda rewelacyjnie i przy okazji jest bardzo praktyczna. W formie elektronicznej pokazuje między innymi prędkość, czas, poziom paliwa, przebieg dzienny i całkowity. Wyświetlacz jest pomysłowo wkomponowany w kierownicę i jest jedną z najmocniejszych stron Yamahy. Nieopodal znajdziemy manetki i przełączniki. Są unikatowe i z pewnością nie znajdziecie takich w skuterach z hipermarketu. Działają pewnie i precyzyjnie. Zostały wykonane z dobrych materiałów. Podobnie jak pozostałe plastyki Neosa. Skuter jest dobrze złożony i spasowany. Nie ma tutaj mowy o jakichś niedoróbkach, odstających elementach czy stukaniu, nawet na bardzo nierównej nawierzchni. Jeśli już pojawimy się na wybojach, to docenimy zawieszenie. Może nie jest jakieś ekstra komfortowe, ale jak na te wymiary skutera jest dobrze. Dużo lepiej niż w typowych Chińczykach. Z przodu klasyczny upside down, a przy tylnym kole znajdziemy pojedynczy amortyzator. Nieopodal widać też silnik. To dwusuwowa jednostka. Nie ma szału. Zablokowany Neos dzięki niemu rozpędza się szybko, ale tylko do pięćdziesiątki. Jeśli chcesz latać nieco szybciej, trzeba silnikowi zdjąć kaganiec. Wtedy Yamaha rozpędzi się do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Serca Yamahy cieszą się ogromną żywotnością i bezawaryjnością. Dlatego spokojnie Neosem bez żadnych komplikacji przejedziemy kilkadziesiąt tysięcy kilometrów i to bez względu na porę roku, porę dnia czy warunki pogodowe.
Neos spisywał się bardzo dobrze podczas codziennej eksploatacji. Nie straszne mu nawet ulewy. Ochrona nóg jest dostateczna. Silnik też nie zgłaszał zastrzeżeń do warunków pracy. W takich warunkach bardzo istotną rolę odgrywa oświetlenie. Przedni i tylny klosz nie tylko fajnie wygląda, ale też gwarantuje dobrą widoczność. W dzień i w nocy. Kilkaset kilometrów nową Yamahą Neos dwa T było naprawdę fajnym doświadczeniem. Dlatego niech nikogo nie dziwi taka popularność tego rollera. Rzadko trafia się coś tak uniwersalnego i łatwego w prowadzeniu. To skuter, z którym z pewnością będzie się można związać na dłużej. Niezawodność, piękny design to najlepsze cechy miejskiego przyjaciela, na którego zawsze będzie można liczyć.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.